Dla miłości Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni. Dla tej miłości maleńkiej, porzućmy zło, przestańmy złem się bawić.
Sobotnie popołudnie w Zespole Szkół w Dębowej Łące było okazją do spotkania całych rodzin. Akcja charytatywna na rzecz Bartka Zielińskiego przyciągnęła mieszkańców gminy i zaproszonych gości, którzy chętnie włączyli się w pomoc na rzecz piętnastolatka chorego na postępujący zanik mięśni. Bo potrzeby finansowe niezbędne do jego leczenia są ogromne, a sytuacja materialna rodziny nie jest najlepsza, co pokazywaliśmy w ubiegłym tygodniu. Dlatego też szkoła, której uczniem jest Bartek, chętnie zaangażowała się w zorganizowanie pomocy.
To była inicjatywa klasy Bartka. Bardzo są zżyci z Bartkiem i chętnie podejmują takie działania. Chcą pomagać, a to jest najważniejsze.
Koleżanki z klasy zaprezentowały więc koncert świątecznych piosenek. Odbył się kiermasz ozdób i kawiarenka z ciastami. Przed publicznością zaprezentowali się ponadto uczniowie szkoły podstawowej w Łobdowie. Młodzi artyści przedstawili jasełka, w których połączyli narodzenie Jezusa z nowoczesnością.
Bartek Zieliński był uczniem szkoły podstawowej w Łobdowie. Chcieliśmy się też włączyć w tą akcję, mile go wspominamy. Nie chcielibyśmy być bierni, chcieliśmy aktywnie uczestniczyć i wspomóc go w tej ciężkich takich chwilach, jak i w chorobie.
W przerwie między występami artystycznymi odbyła się licytacja przedmiotów przekazanych na aukcję. Największą popularnością cieszył się tort własnej roboty, a także obraz Cecylii Szymańskiej wylicytowany za kwotę pięćset złotych. Później już swoje muzyczne zdolności zaprezentowali harcerze z Gałczewa, zaprzyjaźnieni z harcerzami z Dębowej Łąki.
Przyjechaliśmy specjalnie, żeby pomóc choremu uczniowi. Będziemy grać na gitarach, będziemy śpiewać. Mam nadzieję, że wszystkim się super spodoba nasze, tutaj nasz, nasz występ. Jesteśmy, żeby pomóc.
Pomogli także sportowcy. Na hali szkoły został rozegrany charytatywny mecz siatkówki. Wszystkim atrakcjom bacznie przyglądał się bohater wieczoru. Bartek na co dzień uczy się w domu. Spotkania z rówieśnikami są więc dla niego bardzo cenne. To także doświadczenia dla drugiej strony. Nauka woli życia.
Bartek ma siłę walki i naprawdę widzę tę walkę i podziwiam go, podziwiam go za wytrwałość, za chęć, za chęć do życia. Widać to, że on po prostu bardzo, bardzo chce żyć, tak? A tutaj choroba ogranicza.
Akcja charytatywna zakończyła się wynikiem trzech tysięcy stu złotych. osiemset osiemdziesiąt pięć złotych z kolei zebrano podczas kwesty w miejscowym kościele. Pieniądze zostaną oczywiście przekazane na leczenie Bartka, między innymi na wyjazdy do kliniki w Białymstoku. Bartkowi życzymy dużo zdrowia oraz powodzenia na zbliżającym się egzaminie gimnazjalnym, który piętnastolatek chce pisać w szkole wspólnie ze swoimi kolegami i koleżankami. Trzymamy kciuki.